Piękna, wiosenna aura sprzyja aktywnemu wypoczynkowi. Chętnie korzystamy z hulajnóg elektrycznych. Czy aby na pewno wiemy, jak i gdzie możemy się nimi poruszać? Pamiętajcie, jeździmy hulajnogą elektryczną tylko jeśli mamy skończone 10 lat i posiadamy kartę rowerową lub prawo jazdy kategorii AM, A1, B1 lub T. Dla osób, które ukończyły 18 lat, dokument taki nie jest wymagany. Jeździmy korzystając tylko z drogi dla rowerów lub pasa ruchu dla rowerów, jeśli są one wyznaczone dla kierunku, w którym się poruszamy lub zamierzamy skręcić z prędkością dopuszczalną 20 km na godzinę. Dodatkowo jesteśmy obowiązani korzystać z prawej strony jezdni, po której ruch pojazdów jest dozwolony z prędkością nie większą niż 30 km na godzinę. W przypadku, gdy brakuje wydzielonej drogi dla rowerów oraz pasa ruchu dla rowerów z prędkością dopuszczalną 20 km na godzinę. Wyjątkowo możemy poruszać się chodnikiem lub drogą dla pieszych, gdy chodnik jest usytuowany wzdłuż jezdni, po której ruch pojazdów jest dozwolony. Zachowujemy następujące zasady. Jeździmy z prędkością zbliżoną do prędkości pieszego. Zachowujemy szczególną ostrożność i ustępujemy pierwszeństwa pieszemu oraz nie utrudniamy ruchu pieszym. A Ty jak? Korzystasz z hulajnogi elektrycznej? Piszcie w komentarzach.